Jakieś kolejne swoje propozycje, a ciągle rozmawiacie o wszystkim, ale nie o pieniądzach.
Pieniądze w służbie zdrowia są bardzo ważne, ale nie są najważniejsze. Oczywiście dla państwa z Komitetu Protestacyjnego dwa pierwsze postulaty dotyczące finansowania zwiększonego o sto miliardów złotych, tak jak my wyliczyliśmy, w tym zwiększenia wynagrodzeń o sześćdziesiąt pięć miliardów, rozumiemy, że są najistotniejsze. Dla nas jednak, co podkreślamy od początku, same pieniądze nie zmienią systemu ochrony zdrowia. W ślad za zwiększonym finansowaniem, co już ma miejsce, musi iść też reforma systemu ochrony zdrowia, którą my również proponujemy, między innymi przedstawiając projekty chociażby ustawy o jakości, chociażby delimityzując dostęp do specjalistów. Więc my patrzymy bardziej całościowo niż tylko od strony finansowania wynagrodzeń lekarzy, pielęgniarek czy całego personelu medycznego. To spotkanie jest polem do kompromisu. Tylko pamiętajmy, nie może być tak, że to jedna strona jest obarczona koniecznością wypracowania kompromisu. Kompromis polega na tym, że dwie strony spotykają się, przedstawiają swoje graniczne postulaty i dążą do osiągnięcia porozumienia mniej więcej w połowie. Nie może być tak, że jedna strona żąda od drugiej strony przedstawienia kompromisowych rozwiązań, bo kompromisowe rozwiązania wypracowuje się w ramach roz- rozmów. Nadal powtarzamy twardo, że dosypanie stu miliardów złotych do systemu ochrony zdrowia w przeciągu ostatniego kwartału tego roku, a taki jest postulat, jest nierealne. Zwiększenie wynagrodzenia lekarza specjalisty, minimalnego wynagrodzenia o poziom ośm tysięcy ośmiuset złotych jest niemożliwe. Zwiększenie wynagrodzenia lekarza w trakcie specjalizacji o sześć tysięcy złotych minimalnego wynagrodzenia jest niemożliwe. My przedstawiliśmy pewne trzy ścieżki, w ramach których możemy zwiększyć finansowanie wynagrodzeń. Państwo przedstawili te swoje dosyć kategoryczne oczekiwania finansowe. Liczymy, że chęć po dwóch stronach do kompromisu doprowadzi nas do porozumienia. Ale nie może być tak, że jedna ze stron będzie stała na tych swoich granicznych oczekiwaniach i kompromis będzie oczekiwany tylko od drugiej strony. Więc co logiczne, dostaliśmy wczoraj odpowiedź na pewne nasze zapytania co do propozycji z ostatniego spotkania. Te postulaty jakby stoją cały czas w kontrze, ale po to się spotykamy, żeby o tych postulatach rozmawiać.
Ale wasze wyliczenia podobno są złe, bo sprawdziłem Naczelnej Rady Lekarskiej nie wypuszczacie lekarze, którzy mają już dziewięćdziesiąt lat albo pracują w ogóle poza systemem i, i to generuje taki duży koszt, o którym mówi Ministerstwo Zdrowia.
I najlepsze jest to, skąd bierzemy te dane o lekarzach. Z Naczelnej Rady Lekarskiej. Więc jeżeli Naczelna Rada Lekarska ma błędne dane, I my z tych danych korzystamy i Państwo nam zwracają uwagę na błąd, to my odpowiadamy, błąd jest po Państwa stronie, jeżeli od Państwa bierzemy te dane, bo te dane znikąd inąd nie pochodzą, tylko właśnie z Naczelnej Rady Lekarskiej. Po raz kolejny muszę odpowiadać na pytanie o błędy, ale z drugiej strony nie ma wskazania miejsca, w którym ten błąd został popełniony. My cały czas powtarzamy, mamy wyliczenia. sto cztery miliardy złotych dodatkowo w ciągu czterech miesięcy, trzech, czterech miesięcy, sześćdziesiąt pięć miliardów na wynagrodzenia. Przedstawiliśmy szczegółowe wyliczenia, Państwo mówią, jest błąd. My mówimy, prosimy o wskazanie tego błędu, to sprostujemy. Na to odpowiedzi nie ma. Trudno więc prostować błędy, na które nikt nie wskazuje.
Czy Ministerstwu Zdrowia coś wiadomo na temat możliwych dalszych protestów ratowników medycznych, czy na Mazowszu, czy w województwie lubuskim, bo było spotkanie, podobno do, zakończyło się to porozumieniem, różne informacje docierają, że być może znowu ratownicy będą składać wypowiedzenia, rezygnować z pracy albo iść na L cztery.
Traktuję to jako gdybanie, bo tylko w ciągu ostatnich kilku dni mieliśmy podpisanie porozumień, podpisanie umów w wielu stacjach ratownictwa medycznego. W ostatnich dwóch dniach między innymi w Bydgoszczy dyrektor stacji informował o podpisaniu umów, które zwiększają wynagrodzenie, jak sam dyrektor mówił, ratowników medycznych o skalę czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Rozmowy cały czas z ratownikami trwają, z komitetem protestacyjnym, który już nie protestuje, ale rozmowy trwają, chociażby wczoraj minister Waldemar Kraska uczestniczył w spotkaniu, we wspólnym spotkaniu dotyczącym wypracowania noweli ustawy o ratownictwie medycznym, wypracowania noweli, która między innymi wprowadza samorząd ratownictwa medycznego. Jak zbieramy informacje chociażby z oddziałów Narodowego Funduszu Zdrowia, to w większości stacji umowy zostały podpisane. Mówimy tu o umowach z lekarzami, z ratownikami kontraktowymi, bo te umowy o pracę, które są w ramach kodeksu pracy, one były przedłużane i tutaj nie następowały żadne problemy.
A to jeszcze pytanie o dzisiejsze dane, bo znowu mamy ten poziom ponad tysiąca nowych zakażeń. Jak ta sytuacja w tej chwili wygląda w konkretnych województwach? Czy dalej to są te trzy województwa, o których mówimy, że one mogą trafić do jakiejś strefy, lubuskie, podkar- podkarpackie, lubelskie i Podlasie? Jaki jest w tej chwili poziom tak zwanej wyszczepialności?
Sami Państwo o, obserwujecie te codzienne dane, które Państwu przekazujemy. Dzisiaj kolejny dzień Lubelszczyzna na czele niestety tej statystyki zakażeń. dwieście czterdzieści zakażeń. Wczoraj mieliśmy dwieście dwadzieścia zakażeń na Lubelszczyźnie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę dane tydzień do tygodnia, to widzimy na Podkarpaciu wzrost zakażeń o sześćdziesiąt procent, na Lubelszczyźnie wzrost zakażeń o pięćdziesiąt procent. I tutaj też istotnym jest wynikowość testu. Jeżeli w całym kraju ta wynikowość jest na poziomie mniej więcej trzech procent, to na Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu mamy siedem i sześć procent. Widzimy więc, że to jest dwukrotne przebicie tych pozytywnych wyników z innych województw.
Istotą też to, co podkreślamy cały czas, jest ta liczba zajętych łóżek. Szanowni Państwo, wystarczy porównać chociażby Podkarpacie i Lubelszczyznę do Śląska. W poprzednich falach, a najbardziej jaskrawe to było w pierwszej i drugiej fali, widzieliśmy dość duże problemy w zakażalności, w transmisji wirusa na Śląsku. I tam notowaliśmy bardzo duże wyniki. I teraz jeżeli spojrzymy na to, co dzieje się na Śląsku, to Śląsk jest jednym z tych województw, w którym ta transmisja jest najmniejsza. Jeżeli popatrzymy na zajęte łóżka, to na Lubelszczyźnie mamy dwieście sześćdziesiąt cztery zajęte łóżka, na Podkarpaciu sto siedemdziesiąt trzy, a na ponad dwukrotnie liczniejszym Śląsku mamy osiemdziesiąt dwa. To jest dobitne świadectwo tego, że wyszczepialność na Śląsku, wyższa wyszczepialność na, na Śląsku powoduje, że nawet jak się ludzie zakażą, to nie trafiają do szpitala. Jeżeli obserwujemy te codzienne dane, chociażby w ilość zgonów, to widzimy, że największy odsetek procentowy zgonów jest w województwach wschodnich, właśnie tam, gdzie jest najmniej szczepień. To, co pozytywne, to widzimy delikatne odbicie w tych szczepieniach, delikatne. Być może te najnowsze dane koronawirusowe część osób, części osób uświadamiają, że koronawirus jest nadal z nami. Ale szanowni Państwo, ja zwrócę uwagę na jeszcze jeden fakt, bo koronawirus i COVID to nie jest jedyny problem, który w tej chwili notujemy. W ciągu tygodnia mamy około stu pięciu tysięcy zakażeń odnotowanych i podejrzeń grypy. My mamy teraz piętnaście tysięcy dziennie przypadków grypy i podejrzeń grypy. Jeżeli odniesiemy to do danych covidowych, no to widzimy, gdzie jest problem. Widzimy, że dość duży odsetek rodziców idzie z dziećmi do lekarza, do lekarza, bo jesień to jest teraz taka pora, kiedy dzieci notują dość dużo infekcji, w obawie przed kowidem, że dziecko zakaziło się kowidem. Tu jest jedna zasadnicza prośba z naszej strony. Możemy pójść do lekarza P O Z-u już z wynikiem testu. Tak by było najlepiej. Pamiętajmy, że jeżeli pójdziemy do lekarza P O Z-u z dzieckiem, to lekarz może skierować nas na test. Więc zanim udamy się do lekarza P O Z-u, my w systemie już możemy wypełnić wniosek o przeprowadzenie testu na COVID. Punkty drive-thru stoją praktycznie puste dzisiaj. E, ograniczony zasób osób się do nich kieruje, więc polecam wszystkim rodzicom, zanim pójdziemy do lekarza, do pediatry, wpiszmy w system zleceń na testy nasz wniosek o test dla dziecka. Udajmy się na punkt drive-thru, poczekamy tam pięć do dziesięciu minut i pójdźmy z wynikiem testu. Najczęściej ten wynik będzie negatywny, bo widzimy, że dzisiaj gro chorób to są te infekcje paragrypowe, a nie covidowe, ale prośba, nie blokujmy całego systemu podstawowej opieki zdrowotnej lub też oddziałów szpitalnych, szpitalnych oddziałów ratunkowych, tylko najpierw kierujmy się na test. Dziękuję bardzo.
I dziękujemy. Czy coś na koniec jeszcze będzie?
Na koniec będzie the end.
Minister Bromberg? <laughs>